A to co takiego? <laughs> Co to za szałas? <laughs> Co o tym sądzisz, przyjaciółko?
A skąd ja mam to wiedzieć? Jedno to wiem na pewno, że mówią na nas, że my, mówią o nas, że my jesteśmy głupie. Słyszałam, jak mówią głupia gęś.
<laughs> Też się przejmować. <laughs> Ja wcale nie uważam się za głupią. A zresztą, <laughs> co tam, ważne, że nam jest z tym dobrze, czy nie tak? Przyjaciółko? <laughs> A co ja o nich myślę, nawet nie powiem, bo by się obrazili, a ja lubię zgodę. <laughs> Wielką zgodę kocham wszystkich, wszystkich, nawet psa.
No, te przynajmniej są. Wielki Boże, te gęsi są zupełnie pijane. Pętałyście się koło komórki, tak? Zeżarłyście zacier, przeklęte żarłoki. A może to nawet dobrze, że was tu nie było, bo inaczej straciłbym jeszcze was. Ten przeklęty lis nic nie zostawił w kurniku.
Nie powiem, żebym się martwiła tym, że on mnie niesie. Tak mnie jakoś bolą te moje platfusy. Nie mogę się na nich utrzymać, najchętniej bym się położyła.